Tor wyścigowy Rozi.
Uważajcie, żołędzie! Nadjeżdżam! Proszę, proszę, proszę! Daj mi poprowadzić skuter podczas wyścigu.
Yy, to chyba nie jest najlepszy pomysł, wiesz?
Ale przecież już wcześniej prowadziłem go sam, prawda, Dębiaku?
Tak, ale to nie był wyścig.
Rosie ma rację. Wszyscy będą jechać bardzo szybko. To może być niebezpieczne.
Przepraszam.
O!
Ha! Cześć wszystkim! Jesteście gotowi?
Tak! Ja już nie mogę się doczekać.
Hmm, Rosie nie pozwala mi jechać skuterem, więc nie będę się ścigał.
Możesz się ścigać. Pożyczę ci moją deskorolkę.
Serio?
Właź do środka, zaraz ci ją dam. A po drodze trochę potrenuję.
Uważajcie!
<laughs>
Pom, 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 pom. Idealnie, pora poćwiczyć. W drogę! O, o, nie chcę zapalić. Hmm, co jest nie tak? O, zapomniałem o kluczykach. Bez nich nie ruszy.
O, nie mam szans wygrać z Filipem i jego piorunem szos.
Nie poddawaj się. Pamiętaj, najszybszy nie zawsze jest pierwszy na mecie.
A, dziękuję.
Łaha! Patrzcie na mnie!
O, o, a to są tylko ćwiczenia. Co będzie na prawdziwym wyścigu?
Zejdźcie z drogi! Nadjeżdżam! Uwaga!
Stop!
Biedny miś! O, nic mu nie jest.
Musimy coś zrobić, zanim dojdzie do wypadku. Hmm, postawmy znaki drogowe i kogoś, kto kierowałby ruchem.
O, mnie, mnie, ja mogę kierować ruchem. Patrzcie. Oho, oho, a.
<laughs> To świetnie! Chodźcie ze mną. Zrobimy znaki i ustawimy je na torze wyścigowym, żeby było bezpiecznie.
Dobrze. Zaraz zobaczymy, jak szybko się jeździ na deskorolce. Hmm, droga wolna? Tak. Na razie jest miło. Uwaga, nie za szybko. O, uważać na drogę. O, tylko ostrożnie.
Dobrze ci idzie, Kicku.
<laughs> Dzięki. Fajna zabawa, ale i tak chciałbym, żeby Rosie pozwoliła mi jechać skuterem.
Stop! Czerwone oznacza stop.
Ale nic nie jedzie.
Ostrożność to podstawa. Nie chcemy wypadków. Jestem ptakiem drogowym, więc musisz robić to, co mówię.
O!
A, dzięki, dzióbku.
Jedź, masz zielone!
W końcu!
Bip, bip, bip. Jedź, jedź, jedź! Stać! O! A, dzięki.
Najpierw dzióbek, a teraz ten znak. Hmm.
Stop! Jedź! Zwolnij! Jedź tam! To jedź, to znaczy skręć! To znaczy...
O nie! Z tymi wszystkimi znakami jest jeszcze bardziej niebezpiecznie.
Staszek? Skręcik? Skoczę!
O nie! Nikt nie jest ranny?
Chyba nikt.
Przepraszam was. To moja wina. Ciągle mówiłam wszystkim, żeby uważali, a potem sama spowodowałam wypadek.
Nie obwiniaj się. Bardzo chciałaś, żeby było bezpiecznie. Może trochę za bardzo.
Hmm, chyba masz rację, Kicku. Musimy pozbyć się tych znaków.
O, ale co z moją pracą? Szło mi wyśmienicie, prawda?
Eee,
No.
O.
Bardzo się starałeś, dzióbku, ale może wymyślimy coś innego.
Wiecie, nauczyłem się kilku rzeczy, kiedy jeździłem na deskorolce. Pokazać je wam?
No pewnie, pokaż.
Tak!
Stójcie! Wszyscy! Co się stało? Zatrzymujemy się na skrzyżowaniu i patrzymy, czy nic nie jedzie. Na wszelki wypadek.
Dobry pomysł.
Chyba jest bezpiecznie. Czy możemy już przejść?
Tak. O, uważaj, Olu, dziura przed tobą. A, dziękuję. Mało brakowało.
Brawo, Kicku. Chyba wszyscy musimy trochę bardziej uważać.
Zwolnijcie, żołędzie! Musicie jechać ostrożnie, kiedy ktoś chce przejść.
O, czyli nie mogę już szybko jeździć?
Możesz, tylko musisz być ostrożniejszy. Poza tym najszybszy nie zawsze jest pierwszy na mecie.
Jak to?
<laughs> Zofia mi coś takiego powiedziała. Dobra, czy ktoś ma jakieś pytania?
Tak, czy możemy zacząć?
Jak myślisz, Kicku?
Tak! Pora na wyścig!
Yeah!
Dlaczego zeszłaś? Zaraz zacznie się wyścig.
Wiem, Kicku, ale to ty powinieneś pojechać skuterem.
Ja? Serio?
Tak, znasz się na bezpiecznej jeździe. Myślę, że sobie poradzisz.
Super, dziękuję! Ale wtedy ty nie będziesz się ścigać.
Nie opuściłabym wyścigu. Jeżeli pożyczysz mi ochraniacze, pojadę na deskorolce Filipa.
Ekstra!
Słuchajcie, najszybsze z was wjedzie do labiryntu i wywiesi flagę na maszcie.
Hurra!
Jesteś gotowy? Na miejsca! Gotowi! Start!
Ups, dzióbek musi stać na poboczu. Tak jest bezpieczniej. Dalej, Rosie! Dalej, Kicku! Szybciej, Bruno!
Wyprzedzam!
Haha, tak ci się tylko wydaje. Uaa!
Brawo, Kicku!
Zofia miała rację. Nie musiałem być najszybszy, żeby wygrać. Musiałem tylko bezpiecznie prowadzić.
Wiesz co? Znalazłem miejsce dla naszych znaków. Patrz!
O!
<laughs> Herbatka!
<laughs> Tak! <laughs>
Stop! Zostaw trochę dla mnie. <laughs>
Oj, Kicku. <laughs>
Ciekawa historia o Oli i czterech misiach.
Mogę? Proszę, proszę, Rosie.
Kicek, nie widzisz, że jestem zajęta?
O, proszę, Rosie. Wiem, że potrafię. Proszę.
Okej. Możesz być jednym z trzech niedźwiadków.
Tak! Nie zawiodę cię, Rosie.
Jasne. Na czym skończyłam?
Którym?
Co którym, Kicek?
Którym misiem jestem?
O, mm, mama miś?
Ha, świetnie.
Spróbujmy jeszcze raz.
Rosie,
Co teraz, Kicek?
to chyba jest twoje.
A, dziękuję. A teraz naprawdę daj mi skończyć pisać moją sztukę. W przeciwnym razie nie będziesz w ogóle misiem.
Okej, już mnie nie ma. Ups, przepraszam.
<laughs> Skończyłam! Napisałam sztukę. Złotowłosa i trzy niedźwiadki.
O, dobra robota, Rosie. Czy mogę być teraz mamą misiem?
<laughs> Nie, dopóki nie mamy pozostałych aktorów.
To jest ich więcej?
Tak. Jest mały miś i tata miś i...
Tak, i złotowłosa. A, i wilk.
<laughs> Nie ma żadnego wilka, Kicku. Czy każdy jest zadowolony ze swojej roli?
O, tak, rola narratora jest w najlepszych rękach.
<laughs> To świetnie, Dębiak. Bruno, jesteś tatą misiem.
Zawsze chciałem być misiem.
<laughs> Filip, ty będziesz małym misiem.
O, czy muszę być dzieckiem?
Tak. A ty, Olu, jesteś złotowłosą.
Obym była dobrą złotowłosą, Rosie. Nie martw się, Olu. Złotowłosa nie jest dobra. Jest niegrzeczna. Ale ja nie chcę być niegrzeczna.
A małe żołędzie będą publicznością.
O, zmiatajcie już, żebyśmy mogli poćwiczyć.
O, o, e, o, dlaczego one tak robią?
Okej, Dębiak, zacznijmy sztukę.
Ehem, ehem. Dawno temu żyła sobie mała dziewczynka imieniem...
O, złotowłosa! Uwielbiam tą opowieść! <laughs> I uwielbiam dobrą sztukę. Jaką mam rolę?
O, um, nie ma dla ciebie roli, Dziubek.
O, rozumiem. Urodziłem się, by grać, wiesz. Oho, pod tymi piórami bije serce gwiazdy.
Czekaj, Dziubek! Zawsze możesz robić coś innego, prawda, Rosie?
Co? Ha, oczywiście. Możesz być odpowiedzialny za efekty dźwiękowe.
Efekty dźwiękowe? Co to jest?
A, jak pukanie do drzwi, hukanie sowy i...
O, nie, nie, nie. Ja nie pukam, ani nie hukam. Jestem wyćwiczonym aktorem.
Hmm. A co powiesz na kierownika sceny?
Co to jest?
To znaczy, że masz wszystko pod kontrolą.
Hmm, świetnie jest mieć coś pod kontrolą.
Dobrze, ty wszystkich zorganizujesz, a ja przygotuję kostiumy na dzisiejsze przedstawienie. Dobrze, są trzy miseczki owsianki i trzy łyżki. Teraz potrzebuję krzeseł. O, mam nadzieję, że Dziubek ma się dobrze. Wyglądał na rozczarowanego.
Okej. Olu?
O, jaki piękny dom. Jestem bardzo zmęczona i...
Olu, Olu, Olu! Musisz mówić dużo głośniej.
Wybacz, Dzióbku.
Tutaj, posłuchaj. Ro, jaki piękny dom! Widzisz, musisz dać z siebie wszystko, co masz.
O, o, jaki piękny dom.
Och, nie. To nie jest mały miś. To jest mały miś. Go, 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 go. Kto spał w moim łóżeczku? Łe, łe, łe. Tak. Teraz twoja kolej.
Gu, gu, gu. Kto spał w moim łóżeczku? Ła, ła.
Jedyne co mówię, to że mama misia powinna mieć szminkę. To mama misia.
Ale ja nie chcę mieć szminki. A ja nie chcę być krzykliwa.
A ja nie chcę robić dziecięcych odgłosów.
Jestem kierownikiem sceny, więc ja tu dowodzę.
To tylko zabawa, dzióbek.
Bruno ma rację.
Więc ja się więcej nie bawię.
Witajcie, kochani. Jak idzie granie w sztuce?
Nie za dobrze, powiem szczerze.
Gdzie jest dzióbek?
Poszedł.
Ciągle mówił nam, co mamy robić.
Kazał mi robić dziecięce odgłosy.
Ojej. Słuchajcie, czy możecie przygotować scenę do przedstawienia? Muszę porozmawiać z dzióbkiem. Dzióbek! Tutaj jesteś. O co w tym wszystkim chodzi?
Nikt mnie nie lubi.
Oczywiście, że cię lubią. Nie lubią, kiedy się nimi rządzi.
Przepraszam, tylko że ja naprawdę chciałem grać w sztuce. Ej, proszę, powiedziałem to.
Wtedy przepraszam. Nie napisałam wystarczająco dużo ról. To moja wina.
O, właściwie to dlaczego złotowłosa ma tylko trzy misie? Trzy misie to za mało.
Masz rację, dzióbku. Trzy misie to za mało.
I gdzie teraz idziesz, Rosie?
Zobaczysz. <laughs> Do zobaczenia na wzgórzu.
Kiedy to się zaczyna? Jest śmieszne, chcę śmieszne. Ja chcę pączki.
Małe żołędzie cierpliwości. Sztuka rozpocznie się wkrótce. Gdzie jest Rosie?
Powiedziała na pewno, że tu się spotkamy.
Lepiej pójdę i zobaczę, gdzie ona jest. Rosie!
<laughs> Tada!
Co to jest, Rosie?
Zdecydowałam, że zagramy inną sztukę, Kicku. Nazywa się Ola i cztery misie. <laughs> Chodźmy.
Cztery misie?
A tata misia mówi:
U, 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 kto spał w moim łóżku?
Więc mama misia mówi:
Kto spał w moim łóżku?
A mały miś mówi:
Gugu, kto spał w moim łóżeczku?
E, o, e, tak, i dziadek misia mówi:
Kto spał w moim łóżku?
Ha, ja! To byłam ja! <laughs> O!
Piszę sztukę, wiesz, Rosie?
Serio?
Tak, nazywa się Ser Kicek i Smok.
Uuu, o czym ona jest?
Więc jestem tym dzielnym rycerzem w lśniącej zbroi Ser Kickiem i ratuję piękną niewiastę przed wielkim, warczącym, zielonym smokiem ziejącym ogniem.
O, Kicek. <laughs> Brzmi cudownie. Widzę siebie teraz w długich, rozpuszczonych włosach, z pieprzykiem na policzku. Ratunku, ratunku, wołałabym. I wtedy przybyłbyś na wspaniałym koniu i uratował mnie. Ach, o tak, byłabym idealną księżniczką.
O, a to szkoda. Myślałem, że będziesz smokiem.
Smokiem? <laughs> Bardzo śmieszne, Kicek. <laughs> Bardzo śmieszne.